Witaj w moich kolejnych przemyśleniach w drodze. W moim życiu zmiana pracy zdarzała się wiele razy. Kiedy wracam pamięcią do kolejnych miejsc, widzę jedno. Niezależnie od tego, jak bardzo różniły się warunki, powtarzał się ten sam schemat. Czasem trafiałem w środowiska, które były skrajnie niesprzyjające. Bywało, że trudne było wszystko na raz. Ludzie, atmosfera, ilość zadań, odpowiedzialność, sprzęt, a nawet brak realnych narzędzi do wykonywania tego, co i tak trzeba było zrobić. W tamtym okresie mojego życia nie zawsze mogłem po prostu powiedzieć: nie pasuje mi i odchodzę. Były sytuacje, w których nie miałem takiej swobody. Obowiązywały zasady i zobowiązania, które sprawiały, że nie mogłem zmienić pracy wtedy, kiedy miałbym na to ochotę. Z perspektywy czasu widzę, że to ograniczenie było jednocześnie czymś, co mnie nauczyło najwięcej. Skoro nie mogłem uciec, musiałem nauczyć się funkcjonować w środowisku takim, jakie jest. I to jest rzecz, którą zauważyłem u siebie bardzo wyraźnie. Nawet w trudnych warunkach da się osiągnąć dobre wyniki. Da się zachować spokój, da się robić swoje tak, żeby inni niekoniecznie mnie lubili, ale żeby traktowali mnie poważnie. Z czasem zrozumiałem, że w wielu sytuacjach kluczowe nie jest to, czy środowisko jest idealne, tylko to, czy ja umiem się w nim poruszać. Rozpoznać ludzi, zrozumieć układ sił, odczytać ograniczenia, oddzielić rzeczy ważne od szumu i znaleźć sposób działania, który nie niszczy mnie od środka. To doświadczenie przeniosło się później na życie zawodowe poza tym światem. Dziś pracuję w jednym miejscu już od kilku lat i nie mam potrzeby szukania zmian tylko dlatego, że ktoś mówi, tu jest źle albo tu się nie da. Widzę, że dla wielu ludzi to środowisko jest męczące, niesprawiedliwe, czasem nawet odpychające. A potem spotykam tych samych ludzi po czasie i słyszę, w sumie to nie było aż tak, może źle to oceniałem. U mnie wygląda to inaczej, bo ja już wiem, że w większości sytuacji najpierw trzeba sprawdzić, co zależy ode mnie. Nie po to, żeby się obwiniać, tylko po to, żeby odzyskać wpływ. Mam też własne rozróżnienie, które mi pomaga. Nie chodzi o to, żeby wszyscy mnie lubili. Chodzi o to, żeby w pracy dało się funkcjonować stabilnie, rzeczowo, bez zbędnych wojen. W wielu miejscach nie zdobywa się sympatii, zdobywa się coś innego. Uznanie granic i fakt, że z tym człowiekiem trzeba się liczyć. Dla mnie to jest ważniejsze niż bycie fajnym. To jest rodzaj poważnego traktowania, który nie opiera się na emocjach, tylko na konsekwencji i odpowiedzialności. I w tym sensie zrozumiałem coś, co jest dla mnie częścią życia lepiej. Nie zawsze mogę zmienić środowisko wtedy, kiedy jest trudno, ale zawsze mogę zmienić swój sposób bycia w środowisku. I kiedy to robię, bardzo często okazuje się, że warunki zewnętrzne też zaczynają się układać inaczej. Nie dlatego, że świat nagle stał się idealny, tylko dlatego, że ja przestaję być wciągany w chaos i zaczynam działać spokojnie, jasno i przewidywalnie. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Cię tym materiałem. Jak nie, no to do zobaczenia w kolejnym materiale.